Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszej premierze o królikach, podsumowaniu. Mamy dwóch nowych przyjaciół. Ten tutaj brązowy nazywa się Pucuś, co się schował, a ten, co teraz był na górze, czarno-brązowy, co uciekł tam, nazywa się Kubuś. Brawo! Przywitajmy ich gorącymi brawami! Brawo! Brawo dla Was! Brawo! Brawo, brawo, brawo! Hurra! Cieszymy się! Chodźcie tu! Dobra, dam wam coś, chodźcie! Chodźcie, macie tu, szybko! No masz, masz, chodź. O, chyba się boją. No masz, chodź. Przywitaliśmy ich gorąco. A dobra, nie chcecie, to nie. No, przywitaliśmy ich, brawo, dla nich, gratulacje.
Gratulacje dla nich, hurra, się cieszą. Brawo! Pucuś jest wredny, znaczy on udaje małpę, a ten jest naszym przyjacielem Kubuś, taki trochę wredota. Widzicie, co on robi teraz? Kupy je. Normalne. Moi drodzy, spotykamy się dzisiaj w bardzo dobrym nastroju. Oczywiście Śnieżka nam odeszła, ale czasem trzeba sobie, wiadomo, <laughs> człowiek dostanie zwierzątko, dwa zwierzątka, bo teraz sobie parkę wzięliśmy, żeby było elegancko, tak jak powinno być. Tak jak mówiłam przez cały ten rok, że powinny być dwa króliczki, także tak jak wam powiedziałam, to tak się teraz stało. Zaczynamy premierę, podsumowanie roku 2025. No i usłyszymy się za chwilę, tylko musimy rozpocząć sobie ładnie ten podsumowanie. Dobra. Słuchajcie, podsumowanie roku. Co było tutaj? Czekajcie, zobaczcie. Takie coś dla juniora. Zobaczcie, już się cieszą. Zobaczcie. A, zaraz. Pokażę wam coś. Masz. One, jeden, teraz drugi. O, i widzicie? One tak ładnie proszą, o. Biją się, oczywiście wiadomo. No są króliki. One zawsze się będą biły. Tutaj trochę kabel przeszkadza, ale na szczęście do kabla nie podlatują. O. O, biją się. Witam, witam, witam. Dzień dobry, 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 witam. Witam, dobre. Takie tam bajery opowiadają. Moi drodzy, słuchajcie, to zacznijmy sobie. Co było w tym roku takiego bardzo ciekawego? Co mieliśmy w tym roku ogólnie? Zaczęliśmy ogólnie od pasożytów, prawda? Czekajcie, bo <laughs> znowu mi się odświeżyła strona i próbuję to znaleźć. No wiadomo, rok rozpoczęliśmy od sprzątania klatek, od zakupów dla króliczków, jakie tam są ogólnie. A teraz sobie, słuchajcie, porozmawiamy o tym, jak tam to wszystko działa, nie? Czyli tak. Czekajcie. Ten się schował. Tu chodź, ej, ty. Gamoniu jeden.
Czyli tak. Zakupy dla króliczka, sprzątanie klatki u królika. Teraz tak. Choroby pasożytnicze, czyli kleszcze. Kleszcze to były. No już my wiedzieliśmy, o co chodzi, nie? Że kleszcze są bardzo niebezpiecznymi właśnie tymi, co mogą po prostu, no źle, może to źle wpłynąć na zdrowie zwierzaków, nie? Oczywiście to już, żeby je po prostu wyciągać, żeby wziąć sobie po prostu taki specjalny, zawsze trzeba zapamiętać o tym, bo każdy kleszcz jest po prostu niebezpieczny, tak? Moi kochani, były jeszcze shelter, co tam jeszcze było? Czekajcie, bo ja już nie wiem, w którą stronę mam iść. Aha, swędzik jesienny, no czyli to też jakiś tam był robaczek, pamiętamy. Niebezpieczny dla królika, objawy zaczerwienienia skóry, przyczyny na głowę wokół oczu, nosa, robaczek, tak? Gołym okiem jest widoczny 0,2 do 0,3 gołym okiem można go zobaczyć, tak? No taki robaczek troszeczkę inny. Co my tu jeszcze mamy? Co tam jeszcze było? Świerzb drażniący. No to sami wiemy, co to jest świerzb, prawda? Czekajcie, ja się odsunę. Sami wiemy, co to jest świerzb. To jest też takie, no niezbyt takie ten. Czekajcie, ja przyciszę. Ja sobie teraz nie życzę, żeby ktoś do mnie pisał. Świerzby wiadomo. Są te, no takie, wiadomo, objawy też sobie przeczytaliśmy, tak. Żyją płynem tkankowym królika, mocny swąd, otwarte krwawienie stóp sierści, tak? No to mieliśmy. Co jeszcze my mieliśmy? Wszoły mieliśmy. Też są niebezpieczne. Wszy, larwy muchy, nużyca, tak? No to nużyca to już też wiedzieliśmy. Co to było jeszcze? Ekopolni, kunikuli, kokcydioza, nicice i toksyploza. Tak, to są te właśnie choroby pasożytnicze, w których po prostu żyją Żyją w nich po prostu te robaki, nie? Później żeśmy się przenieśli, gdzie my się żeśmy się przenieśli po tych pasożytach? Choroby skóry, tak? To były. Potem mieliśmy choroby skóry. No to czyli to wiadomo grzybica, którą słyszeliśmy, że nawet człowiek może się zarazić, jeżeli taką chorobę ma królik. No i wiadomo, o co chodzi, nie? Jeżeli królik ma grzybicę, człowiek też może się tą grzybicą zarazić od niego. Akurat no to jest jedyna choroba, którą możemy się zarazić. Zapalenie skóry podeszwy, czyli podeszwy to wiadomo, co to było. Pod spodem, jak są łapki króliczka, pod spodem są takie jakby gąbeczki i one, jeżeli nie mają twardego, jeżeli nie mają tego, co powinny być te podłoże, czyli twarde podłoże i w ogóle mogą mieć po prostu zwierzęta taki wpływ na to, że mogą im się odparzyć, nie? Mogą mieć zapalenie podeszwy, mogą mieć problemy po prostu potem z kicaniem tym wszystkim, prawda? No. Następna sytuacja to było zapalenie warg. No to wiemy, co to wargi tam były, że królik może mieć te zapalenie, czyli no pod ząbkami tutaj te wargi to są, nie? Tutaj wargi. Że króliczek może mieć, że może mieć to zapalenie, nie? Bo to jest normalne. No na pyszczku, nosie i na śluzę, nie? Tworzą się takie bolesne pęcherzyki, no, osady grzyba i bakterie dochodzące do infekcji. No, czyli to są właśnie te. Dlatego najważniejsze jest, żeby dużo witamin jadły i miały dużo w sobie to, co potrzeba. Następną rzeczą, którą my zaczęliśmy, a jej jeszcze chyba nawet nie skończyliśmy, bo nam rok na to nie pozwolił. <laughs> Moi drodzy, to będzie... Co tam było? Czekajcie. Tam było choroby... Nie. Choroby wymagające szczepień i mamy jeszcze jeden po prostu rozdział tej choroby, także będziemy sobie go na pewno robić po nowym roku. Choroby Wymagające szczepień. Szczepienia. Maksymotozę mieliśmy. No, sami wiemy, co to jest maksymotoza. Jest to bardzo niebezpieczna choroba, którą królik może zachorować. Tak, daje znać po 3-5 dniach od zakażenia, tak? Uszu, wargi, także okolic narządów płciowych pojawia się gorączka i problem z oddychaniem, nie? Czyli to się nazywa maksymotoza, to jest najgorsza choroba, jaką królik może, bo to jest postać ostra. Tu mamy jeszcze postać chroniczną i mamy napisane szczepionki, które były w którym roku porobione, nie? No i to jest właśnie to, że jest to jedna z bardzo niebezpieczniejszych, jest to choroba śmiertelna. I tyle. Tak samo i mamy oczywiście, co my tu jeszcze mieliśmy? Mieliśmy pomór króliczy, czyli jest to coś takiego, co króliczkowi może po prostu krew z nosa polecieć, prawda? Jest to też niebezpieczna choroba. Jest to również choroba śmiertelna. I po prostu stają się czasem takie sytuacje, że właśnie pomór jest bardzo groźną chorobą wirusową, nie? Zapadają na nią króliki, zające, no inne zwierzęta i człowiek nie może się tym zarazić, nie? Choroby wywołane są przez wirusa z grupy, tak jak tutaj było napisane, pikoran. Tak? Najważniejsze, także pomór w 80 do 100% kończy się śmiercią zwierzaka, nie? Jest to bardzo, bardzo niebezpieczny. W okresie właśnie inkubacji wynosi od 1 do 3 dni, nie? Najczęściej wirus jest przenoszony przez pchły, królicze, komary, roztocza, kleszcze, takie różne tam, nie? No i to jest też właśnie bardzo niebezpieczne. Tu mamy postać ostrą, postać nadostrą i postać łagodną. Czyli mieliśmy te różne podstawy, tak? Te niebezpieczne. Zostaje nam, <clears throat> no królik jak ma pomór, to nawet ja wam tutaj link wysłałam raz, jak to po prostu wygląda, nie? Bo to jest połączone, no tutaj widzę, że tutaj było maksymotoza, a pomór wygląda właśnie tak, jak jest opisany, charakteryzuje się niepokojącym lub apatią, nie? Nie ma apetytu królik, no tak jak wszystkie choroby, prawda? No i moi drodzy, no tak to się czasem wykańcza z tymi chorobami różnymi. Słuchajcie, teraz jeszcze mamy tak. Teraz jeszcze mamy Co my mieliśmy jeszcze? Mieliśmy już na koniec, na początku grudnia mieliśmy bardzo przykrą informację, która dotarła do nas, że 1 grudnia o północy odeszła nam Śnieżka. Zrobiliśmy dla niej specjalną informację, że co się stało, dlaczego ona odeszła. Ona nam odeszła, bo ona miała raka. Ona miała raka <clears throat> płuc. No i niestety musieliśmy się z nią pożegnać. Musieliśmy ją po prostu, no, pochować, tak? Z szacunkiem dla króliczka, który był bardzo dobrym królikiem, który była naprawdę bardzo sympatyczna dziewczyna z niej. Mam nadzieję, że przyszły rok przyniesie mi, słuchajcie, i nam, oprócz mi, to również nam, że nam przyniesie dużo, dużo ten, <laughs> jak to się mówi, no dużo radości, dużo śmiechu, dużo i mniej bólu, mniej smutku, prawda, bo my byśmy bardzo chcieli, żeby ten nowy rok nam to przyniósł i również chcielibyśmy, żeby święta były również fajne, sympatyczne. Jest to ciężki okres dla osób, którym po prostu odeszły króliczki, czy tam kotki, czy tam pieski, czy tam świnki morskie, ale zawsze wiemy o tym, że one się już nie męczą i są w bezpiecznym miejscu. Ja się, moi kochani, będę już z wami żegnać, bo to było na tyle z podsumowania, co było w tym roku. No i życzę wam, moi drodzy, bo już się nie zobaczymy, życzę wam spokojnego dnia, znaczy spokojnego popołudnia, już wieczoru, super czwarteczku i znaczy życzę wam spokojnej nocy, super czwarteczku i zarąbistego piąteczku i zobaczymy się dopiero, moi kochani, na premierze, czyli na podsumowaniu, co się będzie działo w 2026 roku. Będziemy również sobie patrzeć, o czym będziemy mieli premiery o króliczkach, bo jest to bardzo naprawdę ciekawe i zauważyłam, że bardzo to się zaczęło rozwiązywać to wszystko, że jak przeszliśmy na choroby, to już bardziej ciekawie się robi, prawda? Na takie typowe choroby, takie jak szczepienia czy coś takiego. Dlatego, moi kochani, warto szczepić króliki, warto, tak? Także słuchajcie, te dwa gamonie, czekajcie, te dwa gamonie, gamonie, chodźcie, pożegnajcie się ładnie.
O, ładnie, super. Powiedzcie papa, papa. No. O, kłócą się, który ma powiedzieć papa. Dobra, nieważne. I tak zaraz sobie pójdą. No, moi drodzy, ja się z wami żegnam. <laughs> Jeszcze raz życzę wam spokojnej nocy, super czwarteczku, fajnego piąteczku. I widzimy się już w styczniu na podsumowaniu, co się będzie działo w roku 2026. Także dzięki, że byliście. Buźka, pa, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. I jak wy się będziecie trzymać, to będzie dobrze. Do następnego. Trzymajcie się. Pa!